Piękno skóry wymaga energii. Stworzyliśmy innowację Global Oxygen o maksymalnym stężeniu kompleksu tlenowego. Działa na skórę jak ładowarka na wyczerpane baterie. Kompleks Novaftem O dwa zwiększa ilość tlenu w skórze i zapewnia jego dostarczanie do głębokich warstw. Witamina C i glutation oczyszczają przestrzeń międzykomórkową i wzmacniają efektywność przemiany tlenu w energię. W rezultacie komórki produkują więcej energii do samoregeneracji. Twoja skóra pracuje na sto procent. Global Oxygen to niewyczerpane źródło energii.